Ephemeral to bez wątpienia jeden z najgorszych odcinków Miraculum. Mówię to jako osoba, która każdy odcinek uważa za gówno. Niemniej jednak Ephemeral jest w tej top pięć najgorszych, najmniej przemyślanych odcinków przez twórców, nie? Ephemeral to był, to był przez długi czas najgorszy odcinek, jaki widziałem. Ten odcinek kiedyś był już nagrywany na moim film, na moim kanale, na moim filmie, to ja wiem, co tu się mniej więcej stanie. Tego filmu już nie zobaczycie, bo ogólnie został zdjęty za prawa autorskie ogólnie, ponieważ no wielkie dzieło wielkości słoniowego gówna trzeba oczywiście chronić, nie? No dobra, no to oglądamy ten festiwal żenady. Coś czuję, że mnie rozpieprzy zaraz.
Gdybym musiał, zrobiłbym to jeszcze sto razy.
Pierwszy taki zarzut, taki co mnie wtedy wściekł i to teraz mnie wścieka. Na każdym kroku oni muszą podkreślić, że to jest setny specjalny odcinek Miraculum. Ta scena jest zrobiona tylko po to, żeby powiedzieć sto. I zabiera tylko cenny czas antenowy, bo tyle ile tu wątków się wdupcyło, że tak powiem, no to, to przechodzi ludzkie pojęcie, a jednocześnie oni zabierają sobie czas takimi głupotami.
To mój pieniążek! Mój! Co się z nim stało?
Ta, no, no, no spadł, nie? No spadł. Fajnie, że biznesmen w ogóle ma czas, żeby biegać sobie za groszami jakimiś. Śmieszny fakt jest taki, że on jest w Paryżu, nie? On jest w Paryżu i on ma dwa miliony ludzi. Ja już to mówiłem wielo, wielokrotnie, ale on ma dwa miliony ludzi, ale on akurat musi zakumizować te osoby, które zna Marynata. Albo ogólnie znają postacie.
Nie najlepiej się czuję. Zastąpisz mnie na konferencji.
Ale dzisiaj wypuszczają tę setną kolekcję.
Setna kolekcja i czternastoletni syn prowadzi konferencję prasową. Okej. Okay. <laughs> Bardzo dużo ludzi, tak szczerze, na tej konferencji, naprawdę. <laughs> Tam były te barierki, nie? Które mają odgradzać ogólnie widownię od tych ludzi, co mają tam wchodzić, nie? Bo bardzo dużo jest osób tu czekających, kurde, na Gabriela.
Setna kolekcja marki Gabriel jest poświęcona twojej utraconej matce. Jak się z tym właściwie czujesz?
No nie, nie, nie mam pojęcia, no ojciec wypuścił coś na pamięci mojej zmarłej matki, nie? No, no, no nie wiem, jak się mogę z tym czuć, naprawdę.
Wszystko, co robi mój tata, robi dla niej.
No, nawet roz... Paryż. Ach, ta miłość. To nie powinno się wysypać?
Jakby zrespiła czołg, to im by lepiej poszło.
Serpentionie, sprawdź wszystkie kombinacje!
A to długo mu to zajmie, albo raczej mu niedługo zajmie, ponieważ zajmie mu to sto razy. Pewnie się znajdą osoby, które stwierdzą, że niepotrzebnie się denerwuję. Może. Ale Miraculum mnie denerwuje pod każdym możliwym względem, więc... Sorry.
Serpentionie, sprawdź wszystkie kombinacje!
I mnie by autentycznie szlak trafił, gdybym sto razy musiał słyszeć Marynatę mówiąc to zdanie, nie? Autentycznie ja bym ją wziął po prostu tak... No na dwie belki bym je przykuł, nie? Tak kur... gwoździami, nie? Po prostu. Ale przed tym bym wychłostał tak, żeby wyglądała jak chodząca rana.
Bingo! Trafiłem już za setnym razem.
Nie!
Jakiego ona musiała mieć farta, że akurat za pierwszym razem tak wzięła, chyciła ten akurat główny pieniążek.
To przechodzi ludzkie pojęcie.
Wielki mistrz słucha?
Dziewięć! Tylu mirakulów użyłaś przeciw jednemu złoczyńcy, gdy czarny mógł użyć jednego kotaklizmu.
Swoją drogą, ty weź, ty zamknij pi... kurwa, bezużyteczny ćwoku, bo ty naprawdę pojawiasz się raz na dwadzieścia odcinków i ty myślisz, że jesteś jakiś ważny. Nie, wiecie co? To jest naj, najbardziej bezużyteczna postać w tym całym zasranym uniwersum. Ja chyba na tym, o, ten, o tej postaci nawet shortsa zrobię. To jest najgorsza postać, jaką stworzyli. Ona zosta- to jest postać stworzona pod jeden odcinek. Tylko pod jeden odcinek. A później trzeba jakoś tą postać wykorzystać. No ale wykorzystują ją w sposób byle jaki. Wielki mistrz Miraculum, co jest tyle samo warty, co jazda na włócznie.
Posiadacz jednego z najpotężniejszych mirakulów nie może łazić, gdzie mu się podoba.
Wielki mistrz y, powinien być przynajmniej y, użyteczny. <laughs> Tak tylko ci powiem.
Wiąż ten problem szybko, albo odbiorę mu miraculum, jak tylko wychyli wąsy. Tam wybiorę nowego czarnego kota.
Uspokój się, a gdybyś ty wiedział, kim on jest, to wystarczy?
Tak, myślę, że tak.
To w takim razie jaki problem? Ja nie widzę żadnego problemu. Po prostu niech się spikną. On, on mu się odmieni i po problemie, nie? No tak to by było najrozsądniej tak naprawdę. Oj, kochani widzowie, zapominacie, że to jest Miraculum. Oni to tak skomplikują, że to przechodzi jakąkolwiek... Nie wiem co nawet. Ja, brak mi słów.
Mam przeczucie, że zostanę wylany jak mleko.
Nie żeby coś, ale to w sumie by nic nie zmieniło, bo tak jakby ty jesteś tak bezużyteczny dla tego teamu, że...
Piąty sezon to już jest apogeum tak naprawdę. Pią- pią- w piątym sezonie mogłoby cię nie być tak naprawdę.
Jak zamierzasz ujawnić Suchanowi tożsamość czarnego kota, skoro nie wiesz, kim on jest?
No mówię ja wam, po prostu spikniecie się tego zasranego śmiecia, gnoja bezużytecznego i tego też drugiego bezużytecznego gnoja. O, akurat oni są siebie warci, więc w sumie będzie e, <laughs> fajna para. E, no, dacie ich, nie wiem, do jakiejś piwnicy, do jakiegoś pokoju, on się mu przemieni, on będzie wiedział, kim on jest, on się mu przedstawi, takie tam się znowu przemieni, wyjdzie i ch- tyle. To jest takie proste.
A czemu nikt nie może wiedzieć, kim jesteśmy ja i czarny?
A co ma piernik do wiatraka? O, patrzcie. <laughs> Widzicie tą marynatę, jak ona jest źle wycięta? Boże, jakie ten serial jest zajebisty. Żartowałem, żartowałem. <laughs> To był sarkazm.
Się tu chowasz. Ja pytam czarnego, kim jest, on mi mówi...
Ja słyszę rozmowę i poznam jego imię.
Wtedy użyjesz swojej mocy, żeby cofnąć nas w czasie. Kim zapomnę, ale ty nie.
A może to ja porozmawiam z czarnym kotem? Byłoby chyba trochę bezpieczniej, prawda?
Do widzenia, Cezar was żegna. Mam to w to wyjebane, naprawdę. Ajaja, koko, jumbo, jumbo, yeah. Ajaja, koko, jumbo, jumbo, yeah. E, przyniosłem sobie prowiant. Nie mogę wam za bardzo pokazać, e, co to jest, ale na trzeźwo się tego nie da.
Czyli zrobimy to? Naprawdę?
To brzmi, jakby mieli coś zrobić takiego niegrzecznego, a to jest po prostu pokazanie swojej mordy.
Czas?
Nie, czekaj, nie, jeszcze nie.
Rozumiem. Niełatwo przed kimś się tak odsłonić. Nie wiesz, co ten ktoś tak naprawdę o tobie pomyśli. Serce mi wali jak młot. Czekałem na ten moment tak długo. Ile już bajek wymyślałem, gdy ratowałaś mnie jako Adriena. Jesteś najwspanialszą osobą na świecie. Biedronko, kończy nam się czas! Biedronko, kończy nam się czas!
Debilu! Po prostu mogłeś mieć w nią wyjebane. Po prostu. Chryste panie, jakie to jest nielogiczne. Po prostu mógł mieć w nią wypierdolone jajca i wtedy by mógł po prostu, nie wiem, cofnąć czas. No.
Mam nadzieję, że wie, co robi.
Nie wie, co robi, debilu. Dlatego ty miałeś cofnąć czas w tym momencie. Ona i tak by już tego nie pamiętała.
Jestem... Ma... Ma... Marii...
Mama Marii, tak, jesteś Mama Marii, zajebiście. W ogóle by się nie szczaił po tym, jak powiedziała Marii. W ogóle. <laughs> Jestem ciekawy, czego ty się w ogóle chyciłaś, nie? <laughs>
Dlaczego zmieniłaś zdanie?
Jestem ciekawa, co się teraz stanie.
Aż się kamerka.
Idę do wielkiego mistrza Suhan.
Jakby to nie mógł pójść do niego, nie? Naprawdę. W ogóle wielki mistrz tego z Tybetu ma jakieś trampki.
A co jeśli kocham nieprawdziwego Adriena? Jeśli czarny kot jest tym prawdziwym, jest ten pod maską Adriena.
Zadajesz za dużo pytań. Bardzo płynna klatka, nie? Jakby im się... <coughs> Znaczy tu pewnie macie kompilację tego, nie? Jakby... Klatkę zgubili.
Kto wie, kto napisał Jestem kotem?
Miał. Jak ja was nienawidzę wszystkich.
Płynie, a to wiatr, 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 patrz się każdemu chce.
E, mi się nie chce, mnie... Nie wiem. Jak ja słyszę tą melodię, to w sumie ja mam takie, taką ochotę jak no... Jak marynata, po prostu wstać, wyjść i się złapać za łeb, ponieważ zaczyna mnie łeb boleć i te sprawy, rozumiesz, bo tam było ciemno, nie?
I już nie słyszysz tej melodii co dawniej, gdy patrzysz na Adriena.
No o czym ty mówisz, człowieku? Ja nie wiem, o co ci chodzi. Weź mów po ludzku, Boże święty. Wyobraźcie sobie, że tutaj bym dialektem goldeńskim mówił, nie? Wiem, że nie wiecie, co to jest dialekt goldeński, bo to jest ten język, który wymyśliłem za dzieciaka. Awruk.
Nasza stała taktyka, Kropeczko?
Chodzi wam o falangę. A potem przyszli Rzymianie w szyku potrójnym.
Chowaj pasek. Cóż, do widzenia, Kropeczko.
Ty, a ojciec nie będzie podejrzliwy, jak ty po prostu pójdziesz teraz do domu, w tym momencie wejdziesz do bramy, on nie będzie miał jakichś podejrzeń, że co ty, co, co ty tam robiłeś na zewnątrz? Nie lepiej było się po prostu wdupcyć przez okno do domu? Jako kot? Nie, nie, Miraculum, zapomniałem.
O, o, o.
E, to też jest śmieszne, bo oni po prostu wycięli screena z animacji i wstawili to. <laughs>
Bliska przyjaciółka jest dziewczyną, którą kocham nad życie.
A...
Tus.
Chcę w oczach twych zanurzyć się bez tchu.
Już tęsknię za tobą.
Ja też.
<laughs> Tak, tak naprawdę to, co, to na co czekali ten yy, fani w tym filmie, w tym odcinku, sprowadza się dosłownie do półtorej minuty.
Rozłączysz się?
Nie, ty się rozłącz.
Zamknijcie te mordy, bo zaraz, nie wiem.
Wiedziałeś, że tu jest coś takiego?
No nie wierzę w to, że Plagg nie byłby na tyle ciekawski, żeby nie zwiedzić tego domu.
Sto tygodni od jej zniknięcia. Sto razy chciałem ci już powiedzieć.
Mamy aż dwie setki. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Tak, wynik tutaj to sto. Mam nadzieję, bo mam tak już mózg spaczony tą mat- matematykową maturą, że, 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 że mogę się po w sumie pomylić. Dla mnie takie działania zbyt proste są trudne.
Sto razy chciałem posiąść Mirakula Biedronki.
Ten cały czas nie było setek, to nagle pyk, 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 pyk.
Efemerydzie, jestem twoim ojcem, władcą mroku. W zamian chcę tylko Miraculum Biedronki.
Eee, sam zamknij mordę, Gabryś. Eee, odpalamy stoper i zobaczymy, ile na ekranie będziemy mieli Efemeryda, czyli głównego tytułowego złoczyńcę w tym całym dziele. Zobaczymy od momentu, kiedy się pojawi.
Adrien!
Ale że wy sobie aż wynajęliście prywatną salę? Niesamowite.
Przyrzekam, że to nie potrwa długo.
Dobra, i mamy. Uwaga, osiem sekund.
Czas szybko mija przy dobrej zabawie.
Mhm. Uwaga. Dobra, teraz jest zatrzymane.
Oddawaj kolczyki!
Okej.
Adrien, pomocy!
Dobra.
A!
Okej.
Tak!
Okay.
Nareszcie ziści się moje marzenie!
O. Dobra. trzydzieści sekund. Ludzie, trzydzieści sekund. To jest tyle z Efemeryda. Czy oni się inspirowali lalką Bolesława Prusa? Czy, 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 czy co? Bo, bo, bo ja nie rozumiem dawania głównego tego tytułu antagonisty, który był kurwa przez niecałe trzydzieści sekund.
Mogę wrócić do dowolnego momentu zaznaczonego na osi czasu.
Wróćcie do trzydziestego dziewiątego, może marynaty nie będzie.
Przejął władzę nad mirakulami Biedronki i Czarnego Kota i wypowiedział życzenie.
A co to ma wspólnego z końcem świata?
Wyobraź sobie, że świat to zeszyt, tylko w nim zapisane na niebiesko.
Nie pierdol, okej, faj, fajne, fajne wytłumaczenie tego, ale naprawdę póki co to się liczy czas. Liczy się czas, ponieważ ten świat y, podlega anihilacji, więc jakbyś się pośpieszył i cofnął czas szybciej, zanim jeszcze twoje, nie wiem, malutkie rącki istnieją tutaj, to, to, to prosiłbym cię o cofnięcie tego czasu, naprawdę. I to jest ten moment w Miraculum, gdzie nie mam co komentować, bo jest taka nuda.
Są zsynchronizowane co do setnej sekundy.
sto minus dwadzieścia pięć razy y, tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć podzielić przez y, datę narodzin Hitlera. I to wszystko ma nam dać wynik w postaci mojej oceny do Miraculum. A, mój, moja ocena odnośnie Miraculum.
Gotowy, Astrokocie?
Gotowy, Kosmodronko!
Ja nie jestem gotowy, wypier...
Nie da się ukryć, że to było zrobione tak pośpiesznie, że aż mi się nie chce tego nawet komentować.
I co? Wiesz już?
Nagle się zrespił. Bezużyteczny, kurw. On tu nagle ma sandały w ogóle, nie?
Udowodniłam sto razy, że jestem dobrą strażniczką. Kazaliśmy z Czarnym Kotem, że jesteśmy wyjątkowymi superbohaterami, a ty? Ile razy mówiłeś, że coś źle robimy i nie miałeś racji? Oceniasz nas przez pryzmat swoich lęków, a nie naszych działań.
Masz rację, mała Biedronko.
To kurwa rozwiązany wątek? Naprawdę, świe, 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 świetnie rozwiązany. Oni tam kombinują jakieś durne plany, jak to zrobić, by mu powiedzieć, a ona się nie dowiedziała. A wystarczyło dobre gadane.
Gdy nie mieliśmy jeszcze takiego strażnika jak ty.
Takiego niepełnoletniego? <laughs> Jezus Maria, jak ty, jak ty się nad tym zastanowisz, nie? To, to, to jest taki bezsens. Przebrnęliśmy przez jeden z najgorszych odcinków tego syfu. To było chyba w, w, na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o najgorsze odcinki Miraculum. Według mnie taki durny zapychacz, który nawet nie powinien mieć miana setnego specjalnego odcinka. A jeżeli wy chcecie więcej zobaczyć filmów, w których humorystycznie narzekam na te produkcje, to sobie może gdzieś tu kliknijcie, o nie wiem, gdzieś tu. Polecam.